Ale uważasz tego się gościem honorowym, tak?
No, daj leć dalej, no.
Okej, okej, to fajnie, to
Do czego zmierzasz?
Do czego zmierzasz?
dobrze, to dobrze.
Już?
Bo już wszyscy wiemy, do czego zmierzasz, Denis, nie wiem do czego.
Nie, no, już nie pamiętasz, komu dawałeś słowo honoru, jak byliśmy w Gdańsku?
Co?
Jakiemu koledze naszemu wspólnemu dawałeś słowo?
No nie, nie pamiętam.
Nie pamiętasz?
Nie.
Koledze M? Nie pamiętasz?
Co?
Naszemu wspólnemu koledze małemu, jak dawałeś słowo, pamiętasz?
Nie.
A, okej. To na pewno ci przypomni.
No to z miłą chęcią, kurwa. Nie, nawet chętnie może teraz zadzwonić.
Czy z taką miłą chęcią? To nie wiem, czy z taką miłą chęcią.
No. A któremu wspólnemu? No, jakie ja słowo honoru?
No naszemu małemu koledze z Mławy.
Zmie... Dobra, no. No, to na co dawałem słowo honoru?
No. To dawałeś słowo?
I co, czegoś nie dotrzymałem?
Tak, tak.
Tak? Cie kurwa czego?
Dobrze, powie ci prosto w twarz.
Z miłą chęcią.
Powie ci prosto w twarz.
No, wiesz, ale ja się od tamtej pory z nim regularnie widuję, jakoś nie mam pretensji.
Tak?
Znowu sobie coś kurwa wyimaginowałeś i pierdolisz o swoich grupach, o tych swoich kurwa gronie, kurwa, do którego przynależysz, kurwa.
No dobrze. Nie, no dobrze, dlatego, dlatego to, ale dla, dlatego mówię oficjalnie, że on ci powie prosto w twarz, mam taką nadzieję.
No to dobrze, z miłą chęcią na to czekam, kurwa.
Ja też, ja też.
Dobrze, panowie, to już będziecie musieli rozstrzygnąć poza kamerami ten tekst, no bo nie wiemy, kim jest pan M.
Tym bardziej, że nie wiemy.